Jakie są zasady ścigania w Formule 1? Kiedy zawodnik ma prawo do wyprzedzania, a kiedy nie? W końcu wiemy trochę więcej na ten temat. Opowiem też o powracających moich nadziejach na naprawdę dobry sezon, o starym narzędziu, którego wciąż używa Adrian Newey oraz o bardzo dziwnych i to delikatnie powiedziane nowych osłonach na koła w Formule 1. Zapraszam Was na kolejny ósmy bieg.
Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. Ósmy bieg napędza Speedmasters. Chcesz zacząć się ścigać, a nie wiesz, jak to zrobić? Sprawdź link w opisie.
Udało się zebrać kilka naprawdę ciekawych tematów na ten odcinek, więc od razu przechodzę do rzeczy i zaczynam od tego, czego Wam mówiłem, że już nie będę robił, czyli oddawania nadziei na jakieś fenomenalne wyścigi w tym sezonie i na jakąś walkę pomiędzy Ferrari a Red Bullem czy McLarenem a Red Bullem, więc żeby trzymać się tego, co powiedziałem, to powiem po prostu, jaką mam nadzieję jako kibic, a oprę się na słowach Freda Vasseura, który w hiszpańskiej marce powiedział, że Red Bull cały czas jest delikatnie z przodu, ale zbliżamy się, czują presję, muszą przez to być bardziej agresywni w doborze strategii, nie mają już takiej swobody jak przed rokiem, zmieniły się zasady rozgrywania wyścigu po prostu, a dla nas to szansa, bo jeśli zrobimy jeszcze jeden krok do przodu, to będziemy w stanie walczyć z nimi w każdy weekend. A ten krok do przodu Ferrari może zrobić już na torze Imola, bo będzie miał przecież nowe poprawki w swoich samochodach. Nie robię sobie nadziei, żeby nie było, tylko przytaczam słowa Freda Vasseura. Przytoczę jeszcze słowa Lando Norrisa, którym świętuje razem z ekipą w fabryce McLarena. Świętuje oczywiście swoje pierwsze zwycięstwo i zapytano go, to dosłownie tam kilkanaście minut przed nagraniem tego odcinka ta rozmowa się pojawiła, zapytano go w telewizji Sky, czy on i McLaren mogą powalczyć w przyszłym roku, zaznaczam, w przyszłym roku z Red Bullem o tytuł. Lando Norris odpowiada 100%, że tak. Więc znowu nie robię sobie nadziei, tylko przytaczam Wam pewne słowa. A ja teraz powiem dwa słowa na temat takiej słownej, malutkiej wojenki, która trwa tam między Christianem Hornerem a Toto Wolffem. Zak Brown, szef McLarena, ostatnio mówił, że dużo CV ludzi z Red Bulla krąży po padoku i bardzo dużo ludzi chce tę ekipę opuścić. Toto Wolff to potwierdził w rozmowach z mediami w trakcie Grand Prix Miami. Powiedział, że tak, rzeczywiście tak jest i to są ludzie z różnych poziomów zatrudnienia, ale też Wolff uczciwie przyznał, że takie rzeczy w Formule 1 są normalne, że po prostu ludzie zmieniają pracę i gdzieś tam cały czas te CV krążą. Ale Christian Horner i tak postanowił odbić piłeczkę, szpileczkę też wbić i powiedział, że on nawet nie pamięta, ilu oni ludzi zatrudnili w zeszłym roku, z ludzi, którzy przychodzili z McLarena, a z Mercedesa to wzięli 220 osób z działu silnikowego i te osoby przeszły do nowo powstającego i działającego już teraz prężnie ponoć działu silnikowego Red Bulla, więc Christian Horner uspokaja, że nic się nie dzieje. No i też ważne dla kibiców Red Bulla i też <laughs> dla samej ekipy, rzecz jasna, jest to, że najważniejsze osoby z tego działu technicznego, czyli Enrico Balbo, szef aerodynamiki, Ben Waterhouse, szef działu osiągów, tak to przetłumaczymy, czy Pierre Waché, czyli dyrektor techniczny tej ekipy, oni poprzedłużali swoje kontrakty, więc stabilność jakaś w Red Bullu jest, no ale zabraknie tego, który brał te wszystkie rzeczy od młodych, mniej doświadczonych ludzi, wybierał z nich co najlepsze, troszeczkę doprawiał jeszcze od siebie i wychodziły rzeczy perfekcyjnie. Po prostu chodzi oczywiście o Adriana Neweya, co do którego w trakcie weekendu z Grand Prix Miami też parę informacji nowych się pojawiło. Między innymi z ust samego Neweya padło, że on w sumie nie wie, czy nie chce przejść na emeryturę, że na razie, znaczy, że chce zrobić sobie przerwę od F1, pojeździć trochę kamperem po Francji, odpocząć od tego świata. Rozmawialiśmy na ten temat z Marcinem Budkowskim, który dobrze się zna na takich rzeczach, jeśli chodzi o Formułę 1, no to powiedział, że nie jest to wykluczone, że rzeczywiście Newey sobie dłuższą przerwę, a może po prostu zrobi sobie pełną już emeryturę od Formuły 1. Bardzo bym tego nie chciał, żeby tak się stało, ale jednocześnie telewizja Sky Sports mówiła w ten weekend, że Ferrari cały czas kusi Neweya i Newey właśnie jest najbardziej zainteresowany, jeśli już przejściem do jakiejś ekipy, to przejściem do Ferrari i też mówił w Miami, że było mu bardzo miło, że Lewis Hamilton tak wspaniale się o nim wypowiadał w trakcie tego weekendu. Christian Horner też w trakcie tego ostatniego weekendu opowiadał, że oni z Neweyem są przyjaciółmi i że Newey w ogóle jest, słuchajcie, ojcem chrzestnym jego dzieci. Więc nie wiedziałem, że aż tak bliskie związki są między Hornerem a Neweyem, a przecież mnóstwo doniesień medialnych było na ten temat, że Adrian Newey jakby nie podobała mu się ta historia wokół Christiana Hornera, no i też to, że trochę umniejszano jego rolę w zespole, więc ciekawe, jak to jest naprawdę. No a Marcin w naszym studiu Viaplay w ten weekend opowiadał też takie dwie ciekawe anegdotki na temat Adriana Neweya. Pierwsza jest taka, że był u niego w domu, a w zasadzie w wielkiej posiadłości w Wielkiej Brytanii. Spotkał się z Adrianem Neweyem i z Christianem Hornerem, bo ci namawiali go, żeby przeszedł do Red Bulla, gdy rozstał się Marcin z McLarenem. No i właśnie w prywatnym domu Neweya się spotkali. Mówił, że to był dom wypełniony bardzo wieloma różnymi, nawet dziwnymi takimi dziełami sztuki, <laughs> między innymi dziwnymi jakimiś rzeźbami, ale też było mnóstwo samochodów Formuły 1, które były w tym domu poustawiane, więc zazdrościmy takiego domu Adrianowi Neweyowi. A druga anegdota dotyczyła tego, że rzeczywiście cały czas Adrian Newey korzysta z takiej prawdziwej deski kreślarskiej, na której sobie rysuje pewne rzeczy. Tak kiedyś rzecz jasna robiono, no ale gdy pojawiło się już jakby komputerowe tworzenie rzeczy w 3D, no to wszyscy się przerzucili na to. Ale Adrian Newey dalej sobie rysuje i w Red Bullu po prostu była osoba, która była odpowiedzialna za to, żeby to w odpowiedni sposób zeskanować i przerzucić do komputera. To oczywiście nie znaczy, że Adrian Newey nie potrafi korzystać z komputera, ale jeśli chodzi o te rzeczy projektowe. Taki sposób był dla niego cały czas najwygodniejszy. Teraz dwa słowa na temat tego, jak obejrzał się ostatni weekend z Grand Prix Miami w Stanach Zjednoczonych, bo jest ciekawa rzecz, mianowicie to był rekord oglądalności w ogóle w historii pokazywania Formuły 1 w Stanach Zjednoczonych. Ten wyścig pokazywano w telewizji ABC, no i średnio ten wyścig oglądało 3,1 miliona widzów. No i to jest taka liczba, która jest wciąż mniejsza o mniej więcej tam milion z hakiem od takich najlepszych, najlepszych wyścigów NASCAR, ale to jest naprawdę bardzo dobra oglądalność. Poprzedni rekord należał do wyścigu w Miami z 2022 roku. Pół miliona ludzi mniej wtedy ten wyścig oglądało. Więc podrzucam Wam to, bo cały czas niektórzy twierdzą, że ten sport się zawija, że już kibiców jest coraz mniej, wszystko spada na łeb, na szyję i po prostu zaraz to się rozpadnie. Wydaje mi się, że nie, całe szczęście. Nico Hulkenberg to jest z kolei kierowca, który niedługo więcej troszkę zarobi, no bo przechodzi do Saubera i zdaniem niemieckiej prasy jego zarobki wzrosną. Obecnie, zdaniem Bilda dokładnie, Nico Hulkenberg ma zarabiać 2 miliony euro za sezon, a w Audi ma dostawać 5 milionów euro za sezon. Żeby Wam rzucić jakąś perspektywę, Max Verstappen mówi się o tym, że dostaje za sezon 55 milionów euro, czyli o takie skromne 50 milionów euro więcej od Hulkenberga. A Perez czy Sainz to zarobki między 10 a 15 milionów euro. Więc wciąż jeszcze Nico może próbować swoją pensję podnosić, bo widać, że do zawodników niektórych jeszcze sporo mu brakuje. A zanim o tych zasadach ścigania w Formule 1, to jeszcze słówko na temat osłon na koła. To jest temat, który pojawił się w zeszłym roku, jeśli chodzi o testowanie tych rozwiązań. Formuła 1 chce sprawić, żeby ściganie w deszczu było łatwiejsze. A problem ze ściganiem się w deszczu nie jest taki, że samochody nie są w stanie szybko pojechać po mokrej nawierzchni, bo są, no chyba że jest turbo wielka ulewa i tor jest zalany, no to wtedy nie, ale jak jest wilgotno albo jest trochę mokro, to największym problemem jest to, że spod tych samochodów wypada mnóstwo po prostu, wypada mnóstwo wody i jest bardzo słaba widoczność. Więc Formuła 1 próbuje znaleźć sposób, żeby ograniczyć ten, to się nazywa po angielsku spray, wyrzucany spod kół. No i w zeszłym roku testowano jedno z rozwiązań, ale ono się nie sprawdziło, nie działało wcale dobrze. No i teraz na torze Fiorano we Włoszech testowane jest przez Ferrari nowe rozwiązanie, które wygląda dziwnie. To jest taka pełna osłona na koła. Wygląda to i futurystycznie, i trochę głupio. Jakoś nie mogę się do tego <laughs> widoku przyzwyczaić, ale spokojnie, to nie jest powiedziane, że to wejdzie na pewno do Formuły 1, bo musimy po prostu poczekać na opinię samego zespołu, jak się z tym jeździło, FIA, czy są zadowoleni z efektów. Choć na takich krótkich ujęciach było widać, że rzeczywiście to, co wypadało spod samochodu, było mniejsze niż w przypadku samochodu, który jechał bez tych osłon, więc zobaczymy. W każdym razie wrzucam to Wam jako ciekawostkę, bo walczą o to, żeby to ściganie na deszczu było po prostu lepsze i czasami, żeby po prostu było możliwe. A na koniec przechodzę do chyba najważniejszego tematu tego odcinka, przynajmniej dla mnie najciekawszego. Chodzi o temat dotyczący tego, co można, a czego nie można robić w trakcie próby wyprzedzania innych zawodników na torze. Jak wiemy, te zasady ścigania nie są nigdzie zapisane publicznie. Kierowcy teoretycznie wiedzą, co mogą, a czego nie. Sędziowie też takie wytyczne mają. Co ciekawe, to jest pierwsza ważna informacja, według różnych źródeł w przyszłym roku mają te zasady być już normalnie wpisane do Międzynarodowego Kodeksu Sportowego. Ma być to jasne, przejrzyste, publiczne przede wszystkim, więc wszyscy będziemy mogli z tego korzystać, patrzeć co można, czego nie i oceniać sami manewry na torze. I to ma dotyczyć nie tylko Formuły 1, ale ma być też wskazówką dla innych serii wyścigowych. Super, oby rzeczywiście to weszło. No i też Fernando Alonso na ten temat się wypowiadał, że rozmawiają z FIA w tej sprawie kierowcy. Też Mohamed Ben Sulayem, czyli szef FIA, mówił, że się pytają zawodników i po prostu jest to jakby wspólnie, ma być to wszystko rozpisane i uzgodnione. Okej, mam nadzieję, że po prostu wyjdzie to dobrze i nie będzie tak wielu kontrowersji, jakie są teraz, które często wynikają z tego, że po prostu nie wiemy, o co chodzi i co można, a czego nie. Ale druga ważna informacja jest taka, że nowe zasady tak naprawdę już obowiązują w tym roku. Zostały zmienione przed tym sezonem, zapisane gdzieś w tajnym miejscu, ale The Race dotarło do tych zapisów i je opublikowało. No i teraz chcę Wam je przedstawić, bo są bardzo ciekawe. One tak naprawdę mają przejść na ten przyszły rok i być jakby podstawą tego, co będzie zapisane w przyszłym roku w tym Międzynarodowym Kodeksie. Czy to się bardzo zmieni, czy nie, tego już nie wiem. Przytaczam tylko to, co jest aktualne w tym sezonie i według tego kierowcy jakby mają się ścigać. Plus jeszcze ważna uwaga, tam też w tym artykule napisano, że wokół tych wytycznych jest taki dopisek, że ściganie jest dynamicznym procesem i generalnie w ocenie różnych zdarzeń trzeba brać pod uwagę bardzo <laughs> wiele czynników, co sprawia, że interpretacja może być dosyć szeroka. W każdym razie zaczynamy od ataku po wewnętrznej w zakręcie. I tutaj są rozpisane rzeczy, które musi zrobić kierowca, który atakuje, żeby jakby mieć prawo do przejechania tego zakrętu, żeby mieć prawo do tego, żeby inny zawodnik, ten drugi zawodnik, z którym on się ściga, zostawił mu odpowiednią ilość miejsca. No i tu są cztery zasady. Pierwsza zasada to, najważniejsza w sumie, musi mieć przednią oś co najmniej na wysokości lusterka drugiego samochodu.
Nie później niż na wierzchołku zakrętu. Musi mieć pełną kontrolę i prowadzić go bezpiecznie przez cały manewr. Nie może umyślnie wypychać rywala na wyjściu z zakrętu, musi mu zostawić miejsce i musi być w stanie zmieścić się w limitach toru. No i to na przykład możemy sobie teraz przyłożyć do tego manewru Carlosa Sainza na Oscarze Piastrim, za który to manewr Sainz dostał karę, za to jak uderzył ostatecznie w tej sytuacji Piastriego. No i tutaj w zasadzie wszystkie zostały spełnione poza jednym, czyli no nie miał pełnej kontroli nad samochodem, bo tam był uślizg tego auta, no i w następstwie tego uderzył w Piastriego. Więc zakładam, że dlatego dostał za tę sytuację Sainz karę. To był atak po wewnętrznej. Możecie to sobie, słuchajcie, zescreenować, spisać i później jak będziecie oglądali wyścigi, to się tego <laughs> pilnować i sprawdzać, czy rozumiemy teraz chociaż trochę bardziej, o co chodzi sędziom. Atak po zewnętrznej. Generalnie manewr dużo bardziej ryzykowny. Kiedyś była taka nauka, że jak kierowca atakuje po zewnętrznej, musi się liczyć z tym, że po prostu bardzo dużo ryzykuje i może się w tym torze nie zmieścić. Tutaj mamy trzy proste zasady. Przednia oś co najmniej na wysokości przedniej osi drugiego samochodu. Nie lusterka, a przedniej osi. Będąc na wierzchołku zakrętu i kontynuując to, czyli kontynuując to utrzymywanie przedniej osi na wysokości drugiej przedniej osi do wyjazdu z tego zakrętu. Znowu musi mieć pełną kontrolę nad samochodem i prowadzić go bezpiecznie i znowu musi być w stanie zmieścić się w limitach toru. Teoretycznie bardzo proste, praktycznie no, możemy sobie z kolei tutaj do tego manewru znowu przyłożyć do tej sytuacji to, co było między Sainzem a Piastrim, ale za co Piastri z kolei nie otrzymał karę. Tam Sainz próbował w tym lewym nawrocie wyprzedzić Piastriego po zewnętrznej. No i teoretycznie wychodzi na to, że Piastri mu tam nie zostawił miejsca. Sainz był na wysokości jego przedniej osi na wierzchołku. Później już co prawda nie był, no ale też Piastri zaczął mu zostawiać mniej miejsca. Czy gdyby zostawił mu więcej miejsca, to czy by był na wysokości tej przedniej osi? No i właśnie. Dochodzimy też do jakby <laughs> wniosku, że tak czy siak te kontrowersje cały czas będą. Nawet jeśli będziemy mieli publicznie to wszystko zapisane, to oczywiście to się nie zmieni, bo nawet w takim momencie mamy, przynajmniej ja mam jakieś wątpliwości i każdy może na to trochę inaczej spojrzeć. Jeszcze jedna rzecz. Co w eskach i w szykanach, czyli najpierw jeden zakręt mamy w lewo, drugi w prawo. No i kierowca, który jest powiedzmy po lewej stronie, najpierw jest po wewnętrznej, a później po zewnętrznej. No i tutaj kwestia wygląda tak, że w obu zakrętach bierze się pod uwagę jakby wytyczne dla ataku po wewnętrznej i po zewnętrznej, bo ten atakujący kierowca jest w dwóch różnych pozycjach, w dwóch zakrętach, ale najważniejszy jest pierwszy zakręt. Jeśli tam kierowca nie zastosował się do tych zasad, to nie ma jakby prawa do korzyści w drugim zakręcie. Musi odpuścić ten manewr. No i tutaj pasuje nam sytuacja Magnussena z Sargeantem. Kevin Magnussen atakował w tym zakręcie jeszcze poprzedzającym ten zakręt, w którym doszło do kolizji. Tam atakował Magnussen po zewnętrznej. Nie była jego przednia oś na wysokości przedniej osi Logana w wierzchołku zakrętu, więc Kevin, zgodnie z tymi wytycznymi, powinien opuścić i w drugim zakręcie już tym prawym Sargeant nie musiał mu jakby zostawiać miejsca. No i jakby to ja akurat przyjmuję i rozumiem i to jest dla mnie jasne. Jednocześnie w tym artykule znalazł się cały szereg takich wytycznych dla sędziów, co się bierze pod uwagę przy ocenianiu incydentu. I tego jest mnóstwo. Co wywołało incydent, czy manewr był spóźniony, czy dało się ukończyć manewr w ramach toru. Mnóstwo sytuacji i jakby takich zależności, które znowu podkreślają nam to, że to <laughs> nigdy chyba, praktycznie nigdy w żadnej sytuacji nie będzie tak w 100% jednoznaczne, więc zawsze będą mniejsze, większe kontrowersje, na pewno znajdą się jeszcze nawet w przyszłym roku sytuacje, które 5 osób powie, że jest tak, drugie 5 powie, że jest nie, ale może chociaż trochę w tych kwestiach będziemy mądrzejsi. Dajcie znać, jak Wy na przykład tę sytuację z Carlosem Sainzem i Piastrim rozumiecie, tę, w której Sainz wyprzedzał po zewnętrznej i co? I widzimy się za parę dni z kolejnymi newsami do Was przyjdę. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć, cześć.